Even rhythms in the rivers run, going to dance in the desert sun. Hear them today, play all as one.
Znam język polski, to pomimo, że urodziłem się w Stanach, czuję się też Polakiem. Chciałabym kiedyś mieszkać w Polsce, więc dużo mówię po polsku.
Ja umiem polski.
Ja się nazywam Marta Kustek, to jest Danuta Świątek. Tutaj ten pan to jest Andrzej Cierkosz, Kazimierz Piękawa, Stanisław Woźniak, ta blondynka tam to jest Madzia Olejnik i my wszyscy reprezentujemy portal DobraPolskaSzkola.
Ludzie zadają nam pytanie, a jaką szkołę reprezentujecie? My reprezentujemy dobrą polską szkołę, koncept dobrej polskiej szkoły.
Moje odczucie jest takie, że to właśnie od rodziców, od nas zależy to, czy dzieci chcą mówić po polsku, bo jeżeli my w domu pielęgnujemy to, że jesteśmy Polakami, my się tego nie wstydzimy i my każdego dnia dajemy świadectwo dzieciom, że ja jestem Polką, ja śpiewam hymn, ja robię to, są jakieś znaki tego, że jesteśmy Polakami, wtedy jest bardzo łatwo nam dzieci przekonać do tego, że one są częścią polskiej szkoły, zespołów, chóru czy czegokolwiek. A jeżeli my po prostu chcemy być na siłę Amerykanami, prawda, a tylko w sobotę chcemy, żeby dzieci poszły do polskiej szkoły, to tu jest ten problem, że po prostu jeżeli nie mają tej bazy w domu, to wtedy my składamy to na dzieci. A mi się wydaje, że zacznijmy od siebie, prawda? Zacznijmy od siebie, bo jeżeli w domu to jest i dzieci to widzą, widzą biblioteczkę książek polskich i że mama czyta polskie książki i że mama rozmawia po polsku i mama ogląda polską telewizję, słucha polskiego radia i coś robi, prawda, w tym dziedzinie. Jedni tańczą, drudzy śpiewają czy cokolwiek, to wtedy te dzieci chcą to robić. Tak.
To właśnie.
Chociaż dzieci nie chcą chodzić, to później w przyszłości, jak nie będą chodzić, dzieci będą mieli do rodziców pretensje, czemu ich nie zmusili i nie wysyłali do tej szkoły. Chociaż teraz dzieci są młode i nie wiedzą, co jest najlepsze, to jest rodziców odpowiedzialność, żeby ich wysłać, bo później jak będą starsi, będą do rodziców mieli pretensje, czemu nas nie nauczyliśmy. Ja to jestem przykładem, bo się w Stanach urodziłam i też nie chciałam chodzić do szkoły.
Dlatego dzieci była moda na naukę języka w Polsce, angielskiego w Polsce. Dlatego, że chcieliśmy, żeby dzieci otwarte były drzwi na cały świat. Ja tak samo dla swoich dzieci. Ucz się po polsku, bo nigdy nie wiadomo, może kiedyś wróci do Polski.
I wiesz, jak się twoje
Moja córka niedawno powiedziała mi, że ona chce zarabiać dużo pieniędzy i że chce zostać albo aktorką, albo kimś właśnie sławnym. I tak się akurat złożyło, że ja prowadzę takiego bloga, na którym właśnie też szukam sportowców, celebrytów z polskimi korzeniami i przeprowadzam z nimi wywiady. Jedną z takich osób jest Paweł Wasilewski. To jest aktor, który urodził się w Marlboro, New Jersey, w polskiej rodzinie. Teraz jest znany jako Paul Wesley i występuje w filmie Dzienniki Wampirów. To jest czwartek, godzina 9 wieczorem. Występuje w jednej z głównych ról i rozmawiałem z nim na ten temat. No i on fantastycznie mówi po polsku. W ubiegłym roku dostał nagrodę dla młodego aktora polskiego pokolenia na festiwalu w Los Angeles. Do 16 roku życia jeździł do Polski na kolonie. Zapewnił mnie, że na pewno pociechy będą mówić po polsku. A drugim przykładem jest, może dla panów, panowie będą wiedzieć, jest taki futbolista amerykański, znaczy polski, Sebastian Janikowski. On gra w Oakland Raiders. To jest jeden z najbardziej bogatych polonijnych sportowców. To też z nim rozmawiałem akurat kilka dni temu. I on ma bliźniaczki. Ożenił się z Amerykanką. Bliźniaczki się nazywają Mia i Vi, ale powiedział mi, że na pewno pośle ich do polskiej szkoły. Także ja właśnie mojej córce na takich przykładach mówię, że no to są ludzie, którzy naprawdę nie muszą posyłać dzieci do polskiej szkoły, no ale chcą. Także mam nadzieję, że kiedyś to do niej dotrze. <laughs>
Żeby jednak mówić po polsku w domu, to dla mnie bardzo pomocna jest polska telewizja. Bardzo pomocna. Moje dziecko uwielbia oglądać filmy w języku polskim. No i
Zazwyczaj nie pozwalam na co dzień oglądać telewizji. One bardzo lubią, dwie dziewczynki, one bardzo lubią te bajki Barbie. To ja w Polsce zakupiłam te wszystkie bajki w języku polskim. Także one tylko mogą oglądać Barbie, to amerykańska jest bajka, ale wszystko w języku polskim. Moja się mówi, mamo, dlaczego po polsku? Ja tylko po polsku mam, chcesz oglądać, to oglądaj po polsku.
Bardzo jest ważne polskie zajęcia poza szkołą też, jakby robiliśmy albo harcerstwo, tańczenie, nawet do kościoła polskiego, różne zajęcia. To wszystko dodaje, ja myślę, i to pomaga też, bo wszystkie te zajęcia.
Moim zdaniem podręczniki, które dzieci mają w polskiej szkole, są przygotowane, no nie wiem, chyba dla na przykład moja córka chodzi do drugiej klasy, dla osoby, która przyjechała z drugiej klasy z Polski, nie tutaj, która się urodziła, czy która tutaj wyrastała w języku angielskim. Moim zdaniem te podręczniki są zdecydowanie za trudne.
Dziecko się bardzo szybko zniechęca. Kiedy próbuje, idzie wytłumaczyć różnicę pomiędzy on i e, ona jest bardzo, bardzo zrezygnowana, bo mówi, że ona po prostu tego nie rozumie.
Jeśli chcemy podtrzymać to, co jest bogactwem naszej tradycji, musimy również pamiętać o tradycji religijnej, o tym, z czego się wywodzimy i przypominać również dzieciom o korzeniach chrześcijańskich. No i właśnie pamiętam, jak mieszkając w New Jersey, poszedłem do znajomych, wchodzę, oczywiście bardzo miły obraz, dziadziu siedzi, trzy wnuczki i czyta Biblię z obrazkami. Było to bardzo piękne i wzruszające, ponieważ te treści, one bardzo szybko są przyswajane przez dzieci i czynią to z przyjemnością. Także no, warto ten głos tutaj nieco mocniej podkreślić. Tutaj jedna pani mówiła właśnie, że w kościele również te dzieci mogą i powinny rozwijać swój język polski. To jest ten element, którego może zabraknąć, jeśli będziemy na przykład chodzić z dziećmi na mszę angielską. Prawda? Nawet jak wasz projekt tutaj wszedł do naszego kościoła, to tak sobie tydzień temu podczas homilii pomyślałem, a może bym tak parafrazował wasze hasło: w polskim domu mówimy po polsku, na w polskim domu modlimy się po polsku. Kochani, te babcie, te dziadkowie to są pierwsi i najpiękniejsi katecheci, którzy właściwie dają coś pięknego swoim dzieciom, ponieważ budzą w tych serduszkach, w tych umysłach duszę Polaków.
In the desert sun, hear them to play, play all as one. A distant voice.